Panią posłankę Paulinę Matysiak. Bardzo proszę.
Dzień dobry, bardzo dziękuję za zaproszenie. Ja może zacznę od tego, że chciałabym Państwu powiedzieć, że całe moje życie to życie w Unii Europejskiej, ale bym Państwa oszukała. Ale mogę powiedzieć, że całe moje dorosłe życie, to będzie prawda, to życie w Unii Europejskiej. I myślę, że wszyscy widzimy te zalety i korzyści bycia częścią Unii Europejskiej, bo Unia Europejska, Polska to pełnoprawny członek Unii, Unia to my, korzystamy na tym. A ponieważ dzisiaj pierwszego maja, Święto Pracy, to chciałabym więcej powiedzieć właśnie o pracy, bo to niezwykle istotne, to już wybrzmiało w głosach i Tomka Treli, pana profesora Belki, że tak naprawdę dzisiejsze święto to święto nas wszystkich, bo wszyscy pracujemy, wszyscy bardzo ciężko pracujemy i wszyscy chcemy korzystać z owoców naszej pracy. Nasze postulaty skrócenia czasu pracy myślę, że niebawem zostaną w końcu zrealizowane, bo ośmiogodzinny czas pracy, dzień pracy ma już ponad sto lat. Naprawdę czas powiedzieć ośmiu godzinom w pracy do widzenia, czas na krótszy dzień pracy, czas na krótszy tydzień pracy, po to, żebyśmy mieli czas dla siebie, dla swoich rodzin, dla swoich bliskich, dla przyjaciół, na rozwijanie swoich pasji. Tych problemów, które możemy też tak naprawdę rozwiązać na tym poziomie unijnym, jest więcej, bo mówiąc o pracy, zwłaszcza w dzisiejszym świecie, takim nowoczesnym, scyfryzowanym, tych problemów pojawia się więcej. Chcemy mieć prawo jako pracownicy do odłączenia się. Chcemy mieć prawo do odpoczynku i do tego, żeby nie być wiecznie pod telefonem, żeby nie odpisywać ciągle na maile od naszego szefa czy naszej szefowej. Po to jesteśmy, bo takie rozwiązania na poziomie unijnym mogą i muszą zostać wprowadzone, po to, żebyśmy my mogli w godny sposób pracować. A jak mówimy już o godności, to nie sposób nie powiedzieć o godnych płacach, bo przecież też po to pracujemy. Pracujemy po to, żeby żyć, żeby móc żyć godnie, żeby na wszystko nam starczyło i żebyśmy mogli mieć za co zapłacić rachunki, mogli mieć za co zapłacić za mieszkanie, mogli pojechać na wakacje i mogli po prostu normalnie żyć. I tego dzisiaj, bo już gorąco i pewnie Państwo chcą świętować, Państwu życzę godnej pracy, godnej płacy i wszystkiego najlepszego. I oczywiście krótszego dnia pracy. Bardzo dziękuję.